Czasem wystarczy jedno zdanie, by zatrzymać się na chwilę. Jedna myśl, która potrafi zmienić sposób, w jaki patrzymy na siebie i na świat wokół. Ten podcast powstał z potrzeby rozmowy. Prawdziwej, spokojnej, bez pośpiechu. O życiu takim, jakie jest naprawdę, o emocjach, o codziennych wyborach, o chwilach, które nas kształtują. Nie znajdziesz tu gotowych odpowiedzi ani wielkich teorii, ale może znajdziesz coś, co pozwoli ci choć na moment się zatrzymać. To przestrzeń, w której słowa mają znaczenie, a cisza potrafi powiedzieć więcej niż dźwięk. Witaj w podcaście Incognito, miejscu refleksji, szczerości i inspiracji. Zapraszam Cię w podróż przez myśli, rozmowy i emocje, które łączą nas wszystkich, bo w końcu każdy z nas ma swoją historię. Rozmowy, które zostają z Tobą na dłużej.